Serdecznie. Z tej strony Obi-Wan Kenobi. Zapraszam was na mój stream pod tytułem Daj suba. No daj, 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 suba daj. I dziś moim gościem w kiblu jest przewodniczący Rady Rzeczypospolitej Polskiej Włoskiej, pan Grzegorz Balcerewicz. Witamy pana.
Balcerowicz musi odejść.
Panie Balcerewiczu, to się z tyłu gapisz na mnie jak paładan jakiś. Się na mnie gapisz.
Balcerowicz musi odejść.
Się... Co się gapisz? Mm. Jak się nazywasz? Mm.
Pamiętaj, Stalin wiecznie żywy. Czy Lenin?
No. No, ja nie wiedziałem, że mam taką brzydką jakość. Jaka to jest jakość? siedemset na siedemset, osiemset,
Dobra.
Nie, nie idź. Nie idź. Nie idź! Nine! To weź Martę, żeby na live'a weszła chociaż. Dobra?
Jak mam wziąć?
Co?
Jak mam się wziąć?
No powiedz jej, że robię live'a, nikt mnie nie lubi, nikt mnie nie ogląda, no to chociaż ona... Dobra?
Zaraz powiem, czekaj. Tylko sobie zbiorę łóżko, okej?
No. No spoko. Ty się gapisz. Pierdalać mi z tym. Pierdalać, ty się nie gap. Sanji.
Okay? Drż. W Kevinie. Wow! Ale dziura! <laughs>
To się nazywa mieć żywy świat.
Się zrobić na World Trade Center.
World Trade Center wideo recenzja.
<laughs> Witam recenzję. Jak to musiało wyglądać, stary?
No raczej.
Mroczny recenzuje World Trade Center. Wow, dosłownie to nie, to jest jedyny niepowtarzalny film dokumentalny.
Tak.
I później tylko w T V N już widzę. Mrocznego gębę i Mroczny ludzie pole... Kamil Luzanowski poleca. Nie. World Trade Center w T V N.
Mhm.
Dokument.
World Trade Center wideo recenzja.
W serii Kamil Wzorowski poleca w niedzielę o piętnastej.
<laughs> Chyba ładny świat, no. Co nie? A ty jak sądzisz, ładny świat według ciebie? Ej, popatrz na mnie. Ładny świat? Gdzie idziesz? Ja myślałem, że... Ej, nie zostawiaj mnie! Zgubiłem się, ej! No, dobra.
Przepraszam.
Koń! Nie, nie pływałem koń.
Przepraszam.
Co?
Ja sobie wziąłem tą kurkę. Dobrze?
Kuń. Pokaż, co masz między nogami. O Jezu, nic nie
O nic nie masz.
ma. Pokaż zęby. Jestem Hidden. Hidden Skywalker. Masz piękną twarz, pokaż mi ją.
Steve Winter. Ogólnie wszystko widać.
<laughs>
<laughs> Steve Winter.
No.
Ogólnie wszystko widać.
Hej, hej, chciałbyś ze mną zagrać? A ty chciałbyś? A ty chciałabyś? Cześć, jestem nowy, dasz suba? A ty dasz? Daj suba. Ej, co tam masz? Pokaż. Bardzo ładna mam, bardzo ładna torebka, pokaż mi ją.
Czy może, może kawaczka.
Co? To kabaczek.
<laughs> Jakiś props od Bartka.
Aha. Ej, pokaż, że no, no co tam masz? Czemu tam dłubiesz? Szminki szukasz? Ładna twarz, komu ją dasz? A. Witaj, panie, zbiera mnie na sranie. Macie tu kibel gdzieś blisko? A pan tu wie pan? Ja jestem nowy akurat, nie wiem.
Jest publiczna toaleta. Gdzie? Wszędzie.
Czy mogę usiąść? Jabba the High?
Gods have abandoned Stros M'Kai.
A, dziękuję bardzo, dziękuję. Ja chciałbym suba dostać. Panie, pan też ma tą torebkę, to tamta pani? A tamta pani też se grzebie w tyłku. No, no nie może. Panie.
Co kurwa?
Pani, co tam masz? Nie ma, nie ma, nie ma. Gdzie? Czekaj na mnie, czekaj, szukam kolegi, sam nie będę grał, no. Nie mogę otworzyć pomocy, utknąłem. A, bo nie tutaj miałem iść, przepraszam. Ba, badaj. Ha, przeskoczyłem cię, widzisz to? Ja ci pokażę to jeszcze raz. O, coś tutaj leży na podłodze, może wezmę. <gasps> Szczur! Widzę szczura na podłodze.
Szczur.
O, o, zabiłem szczura! Jest! Dobra, coś sobie wziąłem.
Mam pamiątkę.
Jej, skaczę jak... Kurde, nie wiem kto, ale jest spoko. Dobra, gdzie tu tędy? Mhm.
A za coś już gunwo? <laughs>
Oh.
Ej, lepiej nie mów Krzyśkowi, że grasz w tą grę.
Jakiemu Krzyśkowi?
No Krawczykowi, bo Krzysiu widzisz, bo Krzysiu to jest taki, że... Bo on nie ma karty graficznej, wiesz.
Aha.
I on teraz gra tylko w Sapera, Pasjansa i z góry.
Jezus. Aha.
Albo Lego, żeby poszło.
Cóż to ja znalazłem? Skywondy.
Ja. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Bardzo ładny kwiatek widziałem. Dobra. Gdzie ja mam iść? Tutaj, a, tutaj mam iść. O kurde. Czekaj, pani, pani, ej, pani. Co tam pani ma?
My poor Jakan. I don't want to think about what they're doing to him down there.
Robisz
It's
Who are
tego live?
beneath the palace.
you? He can't escape.
Traps, guards, and other prisoners prevent that.
Ej!
Co?
Jakan said there are
Robisz tego live'a?
No robię.
rows and rows of traps, and everyone down there except— What kind of a question is that?
Mam jej powiedzieć?
My...
Ej.
Co?
Mam jej powiedzieć?
No, no. You sound like a, mm, mm, My Little Pony.
Tak czy nie?
Tak, mów, raczej.
Tak, mów raczej. <laughs>
Thank you, can you now I can. Eee, czyżbym miał iść... Tu? Tu? No tak se nie przejdę. I cannot go. O, szczur. Oh. Ah. Open the barrel. Ah. Hmm? A jednak przeszli. Nie da się jakoś tutaj tego... A, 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 a. Chyba jest okej. Wow. Wow, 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 wow. O! No dobra, i tu jestem.
No to. Z dwóch.
Okej. Kurde, ja nikogo nie biję. Ach. O, mam golda. One gold is enough for me. Thank you very much. Stop attacking me. I am fine with you. A, dobra. No dobra, co ja mam tu zrobić? Find Jacka... Coś, gdzie on jest w ogóle? Tu? Nie, tu? Nade mną? Below. Dobra. Okej. Jest interesująco za, za tym. Aha.
Tu, tu. Reload. Jeszcze... Au! You fucking idiot! Nie atakuj mnie! Okej, świetnie. Miło mi poznać. Wow. Wow, co tu się dzieje? Wow. Let's jump! Wow! Widzieliście to? O tak, przez tekstury, najlepiej. Why so serious? Ej, zaraz, jak ja to? A, to nie ja. Tu nic, tu nic. Zobaczmy. Nie! Pizdu, chciałem zobaczyć, jak działa to. Skurwysyn, zapierdolę jeszcze. Ech. Is that you, Jakarn?
Hey, you're not a guard. You have to help me.
Captain Cullen sent me. She needs help.
Well, that's perfect. Get me out of here and I'm at your service. You'll find me a man of many talents. If I found a handsome guy locked in a cell, I'd free him.
Okay. Did you just it again from the husband's block?
Is that really important right now? Sure, I took that gem, but he took it from some poor merchant. Tossed him in here to die. Can't steal from a thief, can you?
All right, I will help you. Get up. No dobra. Poziom trzeci, jak to coś działa?
Jestem.
No dobra, ale kurde.
Jak będziesz robić, to...
Skills.
Czy za chwilę będzie, nie?
No. Tak. Pięknie to wygląda. Co my tutaj mamy?
Także ja spadam.
Nie idź, co ja będę robił? Mamy.
Nie, no ja już nie mam sił.
Mhm. Nie no.
To to ja nie mam sił.
To jutro możemy jeszcze ten pogadać, nie? Jak zawsze zresztą.
Kiedy wstaniesz jutro?
Jutro?
No.
Ech. Dam głowę, że o czternastej wstanę.
Mhm. Dobra, okej.
To z Bogiem.
No, cześć.
No siema.
Tak jest.
I don't like to talk. I like to drink.
Hej Marta. Muszę coś sprawdzić, wiesz? Aha, świetnie. Okej. Can I open the cell? Jest, otworzyłem. Dobra, no to prowadź pan.
I owe you for this. Thanks. Now, let's get out of here.
No to prowadź, no. Mam iść tak powoli za tobą? Czy gdzie ja tu mam iść? Widzisz, Marta, kurde, premiera gry, Jezu, jaka ta gra jest zarąbista.
You first.
Ej, zaraz, skąd? Jak to? Przed chwilą był... Taka grafika się cały często. Tarcza szmato. Ej, ej. Aż tak sobie nie dasz rady, co? Trochę tego, trochę... Co to jest? Gold? Się przyda, się przyda. Aha, czyli tu mamy pokazane, co tu mamy. To jest lepsze nawet. Create. Dobra, idziemy stąd. Jest nade mną. Ach. Ach. Fajne to jest w ogóle. No, dawaj go, bij go. Okay. Ej, ej. Chcę zrobić coś po cichu, żeby jakoś tutaj... Wow! Nie wiedziałem, że mam tak... Wow! Jeez, jo cię pierdzielę, nawet takie rzeczy mam. Ładnie, ładnie, mam tutaj... To się nazywa. Cicho. Eee... O! Puk, puk. No i po co się jeszcze? Wow, kurde, to jednak robi tutaj wrażenie. Dobra, panie tutaj pan coś zrobił.
Głośno. Ej! Ładna sukienka! Czy to aby na ciebie... Dobra, nieważne. Wow! Wow! Gdzie ja jestem? Tutaj i muszę stąd wyjść, dobra. Oh. Hey, you! Yes, you! Can you... Wow. Nie! Żyję! Gdzie ja jestem? Byłem tu, tak? Byłem. Nie, nie byłem. Jest kompletnie jakiś inny... To jest taki wi widok z y, trzeciej osoby. Można sobie przełączyć. O kurde, jakieś tutaj efekty. Po lewej stronie mamy manę, po prawej mamy zmęczenie, po środku mamy życie. Pomógłbym ci, mogę? Masz, pomogłem ci, nie ma za co. Wow, dobra. Wow, nie, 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 nie. Wow, co to było? Dobra, nie chcę zmęczenia mieć i zaraz to przebiegnę. Udało się, dobra. Obi-Wan Kenobi.
We can't go that way. Irian's out there.
Why not?
Oh, and guards. I saw many, many guards. Look, let's slip out a side exit. That way we can both keep our heads.
Yes.
Get yourself a drink. And one for me.
Dawaj mi koło. Ordę, wyjść. No. Ech. Więc to jest ta grafika. Piękna i tak dalej. Świat jest otwarty, więc ładnie można... Uuu, zaraz, mnie tu nie było! Nie. Wow! To jest cała mapa? Nie... O!
Zaraz, zaraz. To jest Tamriel. Tu mamy co? Jesteśmy na tej wyspie, a patrzcie, jaka jest duża mapa. Ja pierdzielę, tu jest każda po, po, na, na segmenty, więc... Wow, tutaj River Spear. O kurde. Na przykład, o kurde, to są cholernie wielkie krainy, no spójrzcie na to. Nie wiem, to jest największa kraina. Patrzcie, mamy tutaj dużo śniegu, jak cholera. Nie, no ta gra się zapowiada świetnie. Tylko że jakoś tutaj muszę dojść najpierw stąd. Dobra. Zatem gdzie idziemy? Tutaj nie. Tylko gdzie? Do tego pana.
Thanks for breaking me out back there. Listen, while you're in a heroic mood, want to help me get something I left with the goblins?
Yeah, sure. You gave me something to the goblins.
I figure if you want something kept safe, give it to the goblins. They'll watch it for free, they're too stupid to trade it, and they'll kill anyone who tries to take it.
Won't they kill you if you try to take
Here's the thing, you went through a lot of trouble to free me, right? There's no way you'll let me get eaten by goblins, so you, my good friend, will follow me to their mine. Yeah?
it? <laughs> No. Goodbye.
This way.
No ale się pożegnałem, no to co będziesz mnie teraz tu prowadził? Ej, to, to, to trzeba poprawić, widzę. Kurde, grafika jest naprawdę ładna, szkoda, że tego nie widzicie w ogóle. Kto mnie ogląda? Bo widzę, że jest niby tych dziewięciu widzów. Co akurat jest spoko, bo to... Ej, zaraz, zaraz, wait, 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 wait.
Murdering goblins. I'll meet you at the door.
Chyba to jest quest.
Goblins! They're gonna kill us all.
A, to kiedyś tam. Ja chcę tutaj tego głównego przejść. Ja nagram ten film na YouTube. To znaczy nie, że teraz, tylko że tam w bliskiej przyszłości. Trzeci poziom, pięknie. Co mnie bijesz? Mamy? Wow. Dobra. I dalej tutaj muszę iść.
I unlocked the door. Now we can retrieve my gem. I'll see you inside.
What does the game looks like?
It's as pretty as a thing can be, and as big as my two fists.
Um, ah, let's see. Yeah, no, it's not, but I can speak English. Zobaczmy.
Przeekspię sobie troszeczkę. Ledwo, ledwo. O, nie! A, no, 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 no. Nie przesadzajmy, panowie. Ja z wami nie dam wszystkimi rady, mogę zaraz tu padnąć. O! O! O, o, nie, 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 nie. O, fuck, shit, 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 shit. Jeszcze ten mi kolej został. Nie, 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 nie. Ale zobaczymy, jak wygląda. Co my tutaj mamy? Tutaj albo w najbliższym, okej. Jasne, że tutaj, ale co nam tu daje? You can resurrect the nearby shine. Something, something. Pierwsza śmierć. O! Let the force be with you. Ufu, kto tam? Dobra, ten miecz, co tutaj mam, ma tylko dziewięć.
Zobaczmy. Wow! Dobra.
Hope you're not keeping score.
Jestem kurde wojownikiem, ale... Spoko. Na odległość to też dobre jest, widzę. Wow. Akurat często wychodzi mi na to, że jestem lepszym e, magiem niż właściwie tutaj wojownikiem, ale chyba nawet tak było w Skyrimie, jak się nie mylę. Co ty tu robisz, no?
This is the part where I trust you.
What are you talking about?
I'll kill the goblins in the scaffolding in the next room. You grab the gem. It's in a chest on the floor. There's a passage on the far side. Take that and meet me outside. If something goes wrong, regroup at the inn in town.
Okej. A, jest, jest, pewnie. Ja bym nie poszedł. Gdzie jesteś ty? Okay. Nie wiem, jak się tu pisze kompletnie. No.
Ładnie. No, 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 no. Ej, no, jak się tu prze... Ja. A jak się tu pisze? To... Grupowo to ja nie mam pojęcia. Social. A, o co nie wiem. Ja. Okej. Nice. Lecimy. Żyję.
Over here. I have a question for you. What were you doing in the mine? And did you see a scummy Breton up there?
What's his name?
Jakarn. He's a liar and a thief. He stole a gem from Headman Bosek. Now, if the gem came back, Bosek might let him live. Can you help me or not?
Well, I did find this game.
I knew you were a smart one. Smarter than Jakarn. You just saved his life. If you see him...
Yeah, yeah, yeah. To ja.